Marek Klapa, Polskie Radio dwadzieścia cztery, witam ponownie w telewizji biznesowej i już teraz rozpoczynamy naszą rynkową rozmowę, a naszym gościem jest analityk OANDA T M S Krzysztof Kamiński. Dzień dobry, Krzysztofie, witaj.
Dzień dobry, Marku, witam Państwa bardzo serdecznie.
No dobrze, no to w takim razie zacznijmy może od tego, co działo się w ubiegłym tygodniu, bo gdybyśmy mieli spojrzeć na ubiegły tydzień, to na pewno dwie sprawy rzucają się w oczy. Z jednej strony A T H na WIG-u, czyli WIG najwyżej w dziejach, ponad sto dziesięć tysięcy punktów i z tego co widzę, te sto dziesięć tysięcy punktów w tej chwili na wykresie nadal się utrzymuje. Kolejna rzecz to WIG dwadzieścia i rekord siedemnastoletni, czyli trójka z przodu na liczniku, wynik, którego nie widzieliśmy no właściwie od dwa tysiące ósmego roku. Jak to interpretować i jak się odnieść do tych informacji?
Na pewno trzeba to interpretować pozytywnie, ponieważ właśnie taki sygnał wysłała nasza rodzima giełda, że radzi sobie bardzo dobrze, a tym właśnie symbolicznym poziomem są trzy tysiące punktów. W ostatnim tygodniu, dokładnie w czwartek, naruszyliśmy poziom trzech tysięcy punktów, tego niewidzianego właśnie od kilkunastu lat, co właśnie sam, Marku, wspomniałeś. Natomiast w piątek udało się zamknąć sesję powyżej tego poziomu na poziomie trzech tysięcy dwudziestu dwóch punktów. I pomimo tego, że dzisiaj, czyli dokładnie w poniedziałek jedenastego sierpnia, rozpoczęliśmy sesję na, w ulicy Książęcej pod znakiem spadków, gdzie ten WIG dwadzieścia traci nieco ponad pół procent, to jednak cały czas znajduje się powyżej tego symbolicznego poziomu trzech tysięcy punktów. I właściwie to, co dzieje się właśnie na wspomnianej sesji, no trzeba by nazwać nie inaczej jak po prostu najzwyczajniejszą, zdrową korektą. Tym bardziej, że przez dokładnie trzy ostatnie sesje WIG dwadzieścia jedynie rósł. I to, co też zastanawia wśród WIG dwadzieścia, to bardzo dobra, bardzo dobre zachowanie banków, które są tutaj też istotne właśnie wśród tych dwudziestu największych spółek. Pamiętajmy też, że przez ostatni tydzień, czyli pięć ostatnich sesji, mBank zyskał powyżej jedenastu procent, natomiast Alior Bank przekroczył magiczne piętnaście procent, więc jak ustalimy to na właśnie takie stopy zwrotu tygodniowe, no to dojdziemy do wniosku, że naprawdę bardzo dobre wyniki, dodatkowo właśnie jeszcze napędzane tutaj wspomnianymi, wspomnianymi bankami. Także sentyment warszawskiej giełdy jest bardzo pozytywny też na szerokim indeksie, jak już wspomniałeś, w WIG-u mieliśmy wybicie szczytów historycznych, czyli tak zwane A T H.
No i dodatkowo jak to jeszcze połączymy z tym, że euro P L N przez ostatni tydzień zdawał się tracić na wartości, no to pokazywałoby, że ten jednak polski złoty był silniejszy od euro, co mogłoby tutaj sugerować, że gdzieś ci zagraniczni inwestorzy są po prostu zainteresowani nas-, naszym rynkiem, co też oczywiście wpływa na te szczyty na wspomnianych indeksach.
Jak zauważyłeś, nagrywamy naszą rozmowę w poniedziałek jedenastego sierpnia przed południem. Gdybyśmy teraz zrobili w ogóle zdjęcie warszawskiej giełdy i postawili kropkę na tym, co powiedziałeś, to można by było mieć takie wrażenie, że giełda w tym momencie podąża w jednym kierunku, ale musimy też mieć świadomość, że czasami takie punkty zwrotne, takie rekordy, szczególnie po tylu miesiącach hossy, mogą być też sygnałem do tego, że jednak może dojść do korekty, bo kiedyś te zyski trzeba realizować.
Oczywiście, że tak. Tym bardziej, że jak spojrzymy na szeroki rynek, no to widzimy, że też kontrakty terminowe na S and P pięćset tracą dzisiaj około trzech, trzech dziesiątych procenta. Za tym samym oczywiście też podąża WIG dwadzieścia, więc widzimy, że rozpoczynamy, rozpoczynamy nowy tydzień, nieco tutaj um, można powiedzieć pewnych obaw natury geopolitycznej. Pamiętajmy też, że w tym całym kotle geopolitycznym cały czas pojawia się temat związany z naszymi sąsiadami, z Ukrainą. No i oczywiście tematy porozumienia, właściwie chęci tak naprawdę spotkania się już piętnastego sierpnia na Alasce Donalda Trumpa z Władimirem Putinem jest z jednej strony oczywiście pozytywnym sygnałem, aczkolwiek fakt, że Wołodymyr Zełenski do końca chyba nie jest przewidziany, by brać udział w tych rozmowach, pokazuje, że Stany Zjednoczone chciałyby się porozumieć z Rosją. Donald Trump chciałby tak zgodnie z tym, co obiecał, zakończyć ten konflikt, ale rodzi się tutaj obawa, że będzie to po prostu kosztem Ukrainy. Jeżeli w tym momencie porozumienie miałoby polegać na tym, że Rosjanie przejmują wszystkie zajęte, wszystkie zajęte przez siebie tereny, no to to pokazywałoby politykę, którą możemy porównać do polityki appeasementu, która no niestety skończyła się tragicznie dla Europy i świata. A przypomnę, że to była polityka, którą chociażby prowadził Chamberlain, premier Wielkiej Brytanii przed drugą wojną światową, polegającą na nieco właśnie w oswajaniu Adolfa Hitlera i w momencie, kiedy on zajmował Austrię, zajmował Zajmował też chociażby Czechy. Chamberlain wychodził z założenia, dobrze, niech to zrobi, niech zatrzyma się na tym i wówczas Europa będzie bezpieczna. Ale to tylko okazało się, że rozjuszyło Adolfa Hitlera. No i nie wiem, czy akurat będzie tak w tym przypadku. Mam nadzieję też, że nie, ale jednak też historia pokazała, że um, takie ugodowe podejście do dyktatorów też nie kończy się w żaden sposób pozytywnie.
To jest naprawdę e, smutny wniosek, no ale mówi się o tym, że historia jest nauczycielką życia. E, Wspomniałeś o polityce międzynarodowej i o wielkiej gospodarce w tle, więc wydaje mi się, że warto o tym również na chwilę powiedzieć, tym bardziej, że wiesz, kiedy na co dzień mówimy o geopolityce, o potęgach gospodarczych, no to mówimy o Stanach Zjednoczonych, mówimy o Chinach, natomiast zupełnie niesprawiedliwie traktujemy Indie. To znaczy ja mam wrażenie, że o Indiach mówi się cały czas za mało. No i w ostatnim tygodniu Indie stały się takim języczkiem uwagi, dlatego że um, Donald Trump zagroził potężnymi cłami, potężnymi sankcjami właśnie nałożonymi na New Delhi, jeśli Indie będą kupowały ropę naftową z Rosji. I nagle, biorąc pod uwagę ten fakt i biorąc pod uwagę też perspektywę spotkania na Alasce, można dojść do wniosku, że no, Indie są tak potężną gospodarką, tak potężnym konsumentem węglowodorów chociażby energetycznych, co nie jest oczywiście tajemnicą, że tak na dobrą sprawę cała ta rozgrywka wpłynięcia na Władimira Putina przez Donalda Trumpa miała się odbyć właśnie przez Indię, przez ten, nie chcę powiedzieć szantaż, ale przez takie jasne postawienie sprawy sankcyjnej. Czy nie masz wrażenia, że rzeczywiście w dysputach gospodarczych, geopolitycznych coraz częściej będziemy słyszeli o Indiach, a póki co mocno niedowartościowaliśmy ten kraj?
Tak, można odnieść takie wrażenie, natomiast oczywiście Indie są tutaj istotną gospodarką, są też przede wszystkim istotnym partnerem Stanów Zjednoczonych. Tutaj też trzeba to uwzględnić w całej tej rozgrywce celnej. Nieco odeszliśmy z tematem na przykład Chin, którzy są tutaj naturalnym gospodarczym antagonistą Stanów Zjednoczonych, a skupiliśmy właśnie uwagę na tych partnerach, którzy nagle otrzymują ogromne cła, takie właśnie jak chociażby wspomniane Indie. No ale Indie przez lata właściwie były tym krajem, który mógł doskonale odnaleźć się w, w porozumiewając się z różnymi stronami konfliktu. I tak w ten sposób właśnie Indie z jednej strony są silnym partnerem Stanów Zjednoczonych, ale też przez, przez lata robią interesy z Rosją, kupują stamtąd ropę. No i w tym momencie Donald Trump właśnie chciał, znaczy nie wiem oczywiście, co chciał zrobić Donald Trump, ale można odnieść wrażenie, że właśnie chciał nacisnąć właśnie na New Delhi w ten sposób, że muszą po prostu wybrać pewną stronę. I w momencie, kiedy Indie miałyby jednak odejść od tej rosyjskiej ropy, no to to jest też właśnie forma nacisku na Władimira Putina. I sama oczywiście forma gospodarczego nacisku na Władimira Putina uważam, że jest jak najbardziej dobrym kierunkiem, ponieważ też Europa, cały świat próbował w pewien sposób naciskać na Władimira Putina poprzez różnego rodzaju sankcje, ale można odnieść wrażenie, że to nie spełniło swoich oczekiwań. Zawsze zna-, znajdzie się, znaleźli jakiś Rosjanie sposób, żeby móc porozumieć się właśnie z jakimiś innymi krajami, typu chociażby właśnie czy to Chinami, czy Indiami, sprzedając im ropę. W związku z tym jest to dobry kierunek, natomiast ja osobiście trochę obawiam się, że jeśli Donald Trump będzie chciał porozumieć się, porozumieć się z, co do wojny właśnie na terenie Ukrainy, jednocześnie pomijając samą Ukrainę oraz jej interesy, no to to będzie duży błąd i może po prostu dojść do takiej sytuacji, w której po prostu te, do tego porozumienia nie dojdzie. A tu już oczywiście trzeba by tworzyć szereg spekulacji, czy jeśli by miało nie dojść do tego porozumienia, bo Ukraina zostanie pominięta, to czy w tym momencie Donald Trump powie: ja swoje zrobiłem, Ukraina nie chce się porozumieć, w takim razie przerywamy jakąkolwiek pomoc, wsparcie, et cetera. Czy po prostu w tym momencie trochę przejrzy na oczy i stwierdzi, no dobrze, może faktycznie powinienem tutaj uwzględnić stronę ukraińską, ale wydaje mi się, że na tym etapie już by chyba to zrobił. Także ciężko tak naprawdę tutaj przewidzieć, co zrobi Donald Trump, tym bardziej, że przez, przez no, ostatnie miesiące tej swojej drugiej kadencji pokazał, że jest politykiem nieprzewidywalnym, chociaż też niektórzy wyszli z założenia, że z jednej strony nieprzewidywalny, ale z drugiej strony, kiedy trzeba podjąć tą decyzję, to w ostatniej chwili on się wycofuje, co jak miało to miejsce chociażby w przypadku ceł, gdzie jednak koniec końców nakładał je, ale jednak stwierdził, że wstrzymuje je. No i w tym wypadku tak samo można zastanowić się, którą on stronę pójdzie. No, z drugiej strony konsekwencje geopolityczne w sytuacji jakby zerwania tutaj, zerwania jakiejkolwiek współpracy, nie mówię o ograniczeniu, tylko jakby zerwania współpracy i pomaganiu stronie ukraińskiej, no to to byłyby wręcz no, straszliwe, bo groziłoby to tym, że wojska rosyjskie zatrzymałyby się na granicy z Polską. Więc to oczywiście tworzy no, scenariusz tragiczny dla Ukrainy, ale też tworzy ogromne ryzyko, ryzyko geopolityczne, ryzyko wojny, chociażby też dla nas, dla Polaków. Bo też po prostu powstaje pytanie, na ile, na ile Rosja mogłaby w tym momencie zatrzymać się, a na ile by po prostu rozjuszona, tak jak podałem to przy, przykładem właśnie polityki Brytyjczyków względem trzeciej Rzeszy przed drugą wojną światową. No to jest oczywiście tutaj szereg spekulacji i tu już musiałbym tak naprawdę już wejść bardziej w taką strategię militarną, do której nie czuję się za bardzo chyba kompetentny.
Tak, Krzysztofie, pełna zgoda, dlatego zostawmy może same czynniki te geopolityczne i skupmy się też na giełdzie, bo też chciałem cię zapytać o sytuację z początku roku, właściwie z pierwszego kwartału, a dokładnie sprzed dwóch miesięcy, przed Wielkanocą i przed tym całym też zamieszaniem związanym z cłami, czyli tym dniem wyzwolenia z drugiego kwietnia.
Mhm.
Pamiętasz, wtedy w lutym, marcu, kiedy mieliśmy takie dość istotne wzrosty, chociażby na warszawskiej giełdzie, mówiono o tym, że te wzrosty wynikają z tego, że zbliża się pokój, że Perspektywa zakończenia wojny w Ukrainie jest już naprawdę bliska.
Mhm.
Kolejne miesiące pokazały, jak bardzo się myliliśmy. I dzisiaj patrzę na indeksy i póki co, przynajmniej na razie, ja nie widzę jakiegoś przełożenia hura optymistycznego przed zapowiedzianymi rozmowami na Alasce. Jeśli do nich w ogóle dojdzie, bo myślę, że to jest też kwestia otwarta.
Znaczy, jeżeli oczywiście mówimy o WIG dwadzieścia, to on oczywiście może nie ma tego hura optymizmu, ale jest właśnie na tych wspomnianych szczytach, co od czego właśnie zaczęliśmy naszą rozmowę. I wydaje mi się, że tutaj próbowałem przedstawić różne scenariusze, to oczywiście scenariusz taki tragiczny, gdzie po prostu Ukraina zostaje zostawiona sama sobie, no, wydaje mi się scenariuszem najmniej prawdopodobnym, że mimo wszystko NATO jest jednak ogromną siłą i nie może sobie pozwolić na to, żeby Rosja zaatakowała któryś kraj członkowski, bo to by oznaczało, że tak naprawdę cały pakt, cały pakt nic tak naprawdę nie znaczy. W związku z tym też pamiętajmy o europejskiej pomocy dla Ukrainy. W związku z tym wydaje mi się, że rynek może oczywiście wyjść z takiego założenia, że jednak jakieś porozumienie zostanie podjęte, że jednak być może Rosja wycofa się z części żądań i staną się, staną się na przykład te żądania akceptowalne dla strony, strony ukraińskiej, oczywiście pod warunkiem, że rosyjskie wojska miałyby następnie wycofać się z powrotem z powrotem do Rosji.
Ale sugerujesz, że ostatnie te wzrosty na WIG dwadzieścia, które obserwowaliśmy, one również wynikały też z perspektywy teoretycznego pokoju wynegocjowanego no, w najbliższym czasie.
W związku z tym,
Czy jednak tutaj były inne czynniki i teraz powinniśmy patrzeć na to, co się będzie działo w najbliższych dniach? A dzisiaj póki co zaczęliśmy sesję po czerwonej stronie rynku.
znaczy myślę oczywiście, że to może mieć wpływ. Myślę, że to jest cała, cała masa różnego rodzaju czynników, które, na które wpływają. Z jednej strony oczywiście cały czas gdzieś tam z tyłu głowy jest ta koncepcja pokoju. Myślę, że ona nie jest tak silna właśnie jak była w tym pierwszym kwartale, więc to nie był czynnik decydujący, ale oczywiście też jako jeden z elementów tej całej układanki również jest istotny, również nie możemy go wykluczyć. I myślę, że tak naprawdę rynek rozważa różne scenariusze, łącznie z tym, że nic kompletnie się nie zmieni i ta wojna będzie dalej trwała. W związku z tym zacząłem też tutaj nieco spekulować, jak miałby, mógłby wyglądać dalszy etap tej wojny, ale jeżeli zostanie ona na takim poziomie, jakim jest obecnie, czyli że właściwie żadna ze stron nie odnosi jakichś większych sukcesów, mamy nieco patową sytuację na froncie, no to w tym momencie automatycznie rynek bierze pod uwagę inne czynniki i po prostu patrzy na, na chociażby czy to kondycję polskiej gospodarki, jeżeli oczywiście mówimy o naszym, naszej polskiej giełdzie, jak również ogólnej sytuacji w regionie.
Mhm.
I zupełnie na koniec chciałbym Cię zapytać też w ogóle o nastroje także na Starym Kontynencie, czyli w ogóle w Europie. Czy Twoim zdaniem w tym momencie też się rysuje jakiś trend, pod który można podpiąć te największe rynki, czy, czy w tym momencie no, jakiejś takiej stałej tendencji dla Europy i europejskich giełd nie ma?
Znaczy ja tendencję widzę bardzo podobną. Tak naprawdę W I G dwadzieścia rzadko kiedy wybija się ponad jakąś panującą tendencję, czyli zazwyczaj kiedy widzimy na przykład w Niemczech, we Francji spadki, no to w tym momencie widzimy też i na W I G dwadzieścia i podobna sytuacja jest też dzisiaj. A jeżeli chodzi o sytuację ogólnie na niemieckim indeksie, no to jesteśmy cały czas powyżej dwudziestu czterech tysięcy punktów na na DAX-ie. Jesteśmy w silnym trendzie wzrostowym, aczkolwiek można zauważyć pewne problemy z wybiciem się ponad te ostatnie szczyty, których doświadczyliśmy w, w lipcu, kiedy to, na, kiedy to zatrzymał się indeks czterdziestu największych niemieckich spółek na poziomie dwudziestu czterech tysięcy dwustu, przepraszam, dwudziestu czterech tysięcy sześciuset punktów. W związku z czym widzimy teraz pewną korektę i tak naprawdę dopóki nie zejdziemy gdzieś poniżej granicy dwudziestu trzech czy nawet dwudziestu dwóch tysięcy na DAX-ie, ciężko mówić o jakiejś głębszej korekcie. Na razie jest to po prostu zwykły, klasyczny ruch i w momencie, kiedy gdzieś napłyną właśnie w ciągu najbliższych dni jakieś informacje, jak chociażby przebywały, jak miały miejsce te rozmowy pokojowe z Władimirem Putinem, na czym tak naprawdę to stanęło, czy Donald Trump przyjął bardziej taką postawę, no jakby, jakby nie on, czyli bardzo spokojnego człowieka, pokazującego pełnię szacunku, czy jak, jak to nie miało miejsce chociażby w momencie, gdy spotkał się z Wołodymirem Zełenskim jeszcze kilka miesięcy temu, czy właśnie będzie bardzo stanowczy. Tu jest wiele tak naprawdę znaków zapytania i to może też nadać tak naprawdę ton w najbliższym czasie, jak będą wyglądały, jak będą wyglądały indeksy europejskie. No i też no, musimy pamiętać, że w tym wszystkim oczywiście cały czas przewijają się tematy na bieżąco gospodarcze, jak również sytuacji spółek. Przypomnijmy też, że fakt, że Rheinmetall, jedna z największych spółek niemieckich w indeksie DAX, jak podpisała umowę z Bundeswehrą, no to automatycznie DAX bardzo mocno zyskiwał, właśnie pokazujący tą ten trend, w którym idziemy, czyli tutaj w bliskiej właśnie współpracy firm zajmujących z sektora obronnego, zbrojeniowego, właśnie współpracującego z poszczególnymi państwami, tak jak w tym przypadku, w przypadku Niemiec. Więc to też pokazuje też kierunek, w którym też Europa idzie, czyli w, w jakby zwiększania wydatków na armię i to wszystko po prostu łączy się w jedną całość. Z jednej strony właśnie napędza się gospodarka, z drugiej strony jest ciągle ta niepewność, obawa, jak będzie wyglądała sytuacja dalej. No i myślę, że w ciągu najbliższego tygodnia poznamy więcej odpowiedzi niż pytań.
Krzysztof Kamiński, analityk OANDA T M S, jak zwykle bardzo szeroko przygotowany i na wiele tematów. E, bardzo ciekawa analiza, bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam.
A ja tylko przypomnę, że więcej komentarzy, analiz oczywiście w telewizji biznesowej. Bądźcie Państwo z nami.